Cześć, tu Ania, witaj na moim kanale. Dzisiaj opowiem, jak o siebie dbać już po urodzeniu dziecka. Jeżeli interesuje Cię temat, zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o to, jak dbać o siebie po urodzeniu dziecka, również wyróżniam trzy poziomy. Pierwszy poziom to skóra. To jest ten poziom pielęgnacji. Jeżeli chodzi o odżywianie, jeżeli chodzi o ruch, jeżeli czujesz się na siłach, masz więcej energii aniżeli zwykły spacer z psem, chcesz poćwiczyć, bardzo mocno, serdecznie polecam książkę Back to You, która też jest jako aplikacja na telefon. I Back to You zawiera treningi. To są treningi nie tylko takie, że pozwolą Ci łatwiej nosić rosnące bardzo gwałtownie dziecko. To są też treningi, które wzmacniają mięśnie dna miednicy. Z powrotem się wszystko wciąga z powrotem i te treningi bardzo w tym pomagają. Od razu mówię dla kobiet, które się czują wyzute z energii, to będzie zbyt intensywne. Te ćwiczenia są proste, tak wyglądają, ale jak poćwiczysz, <laughs> to one tyle tej energii z ciebie wyciągną, że jeżeli pierwotnie masz tej energii mało, to będzie to dla ciebie za dużo. Lepiej zostań na poziomie spacerów z psem. W tej książce Back to You opisane są też procesy, które zachodzą w ciele kobiety, która właśnie urodziła, jak ona do siebie dochodzi. Jest zasada 9 miesięcy dziecko przychodzi i 9 miesięcy odchodzi. Trzeba w ciągu tych 9 miesięcy bardzo na siebie uważać. Czasami nie zajść w ciążę, jeżeli to możliwe.
Całkiem możliwe, że przez rok będziesz po prostu wyzuta z energii. Przez rok od urodzenia dziecka może być, że nie będziesz się za dobrze czuła i to też jest normalne. Wszyscy myślą, że 6 tygodni po urodzeniu dziecka i jesteś cały wszystko w rąkach. Nie, to może trwać nawet rok i to też jest w granicach normy. Ten rok też jest w granicach normy. Na tym kończę dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobał, zostaw lajka, subskrybuj, aby nie ominąć kolejnego. Zostaw po sobie ślad w komentarzach i widzimy się następnym razem. Pa!